Witam wszystkie dusze matematyków, które poświęcają swoje życie na przykład na tym kanale, jeżeli go w ogóle znalazły. Dzisiaj zrobimy zadanie 13 z matury 2023 w formule 2000... A to jest chyba na obu maturach było, dobra, nieważne. Jest to zadanie z geometrii i z racji tego, że jest to zadanie z geometrii, to wypada zrobić dobry rysunek.
Kawa nie podziałała, już w ogóle nie mam czym słodzić tej kawy i może
Więc trzeba narysować jakiś czworokąt. I podpisać go. A, C. I mamy przekątną AC, tak? I wiemy, że on jest opisany na okręgu. To powinno od tego zacząć w sumie. Ale dobra, opiszmy go na okręgu. No, można tak ująć. Co oznacza, że jest opisany na okręgu? To oznacza w skrócie to, że DC plus AB równa się DA plus BC, bo jest opisany na okręgu. Dobra, jakie mamy podane informacje? Mamy podane, że CD to 4, a CD to 5, CB4, CB5 i wiemy, że przekątna AC tworzy z bokiem BC. Tu jest 60 stopni. I tutaj mamy alfa i wiemy, że sinus alfa równa się 1/4. Korzystamy z twierdzenia o sinusach, czyli BC przez sinus alfa równa się AB przez sinus 60 stopni. Czyli AB równa się BC razy sinus 60 stopni przez sinus alfa, czyli to jest 4 razy 4 razy pierwiastek z 3 drugich, czyli to jest 8 pierwiastków z 3. Wiemy teraz, że AB plus DC równa się 8 pierwiastków z 3 plus 5 i wiemy, że obwód, z tego wiemy to, Że obwód to jest 2 razy AB plus DC, czyli to jest 16 pierwiastków z 3 plus 10, zadanie zrobione.